Siemaneczko, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj wróciłem z wakacji, byliśmy na tydzień w Turcji. No i już chce mi się po prostu coś robić, <laughs> chce mi się tu coś działać, bo siedem dni wypoczynku takiego to do mnie za długo. E, dzisiaj tak, pojadę sobie talerzować, tak zrelaksować się po urlopie, to pojadziemy talerzować nowym John Deere'em. Tylko najpierw musimy do niego założyć kogut, który jest tutaj. Jakby ktoś chciał taki mocowanie koguta, to piszcie, za sto dwadzieścia złotych wam ogarnę. Na wzór oryginału, wszystko pasuje tak jak oryginał, tylko przykręcamy pod, pod ta rączka i tam kaj wydech. No i kogut na dwie strony musi być obowiązkowo. Tutaj głębosz. Głębosz był na wynajmie. Jakby ktoś chciał sobie zgłęboszować tutaj z okolicy pola, no to bez problemu mogę go wypożyczyć. Hmm. Tylko już widzę, co muszę poprawić. Tutaj muszę jakoś zrobić taki płaskownik, tutaj na przykład, z otworami i wsadzić śruby. Śruby takie jak mają być, bo czekaj, jak one są. Bo generalnie to nie są te. Generalnie był na wynajmie, ja tam dawał dwie, trzy śruby, jakby się zerwało, no ale pozrywali to i potem wsadzali byle jaki. A nie może być byle jaki gówno, bo ja tutaj mam specjalnie śruby tak zrobione, takie długie, żeby w tej części nie było w ogóle gwintu. A tutaj potem patrzę, jak przyjechało drugi raz, że tu śruby pięć osiem w ogóle wsadzone. Nie może być takie dziadostwo, bo mi będzie otwory rozpierdalać. Także tutaj będzie dziesięć śrub i za każdą śrubę pięć złotych. Dodatkowo płatne przy wynajmie. Nie wiem, ile on zrobił, ze dwadzieścia trzydzieści hektarów, no ale dłuta tutaj już widać, że tu jest ok wszystko. Tu jest generalnie trochę już ten róg wyślizgany, ale to tu jest ostre jak żyletka. No i widać, że się zużywa, zużywa się. I porównując, no ciężko mi tak porównać, bo nie zmierzyłem sobie, ile było nowe. Ale widać, że ubyło tego już, już fest, bo to jest naprawdę aż tutaj powyginane. Ale ze trzydzieści hektarów już mógł zrobić. Także tutaj wszystko, wszystko jest git. Trochę wycisło ta blacha. Trochę wycisło, ale wiadomo, to, to się będzie zużywać, w razie czego będzie się go regenerować, no ale tak jak gadam. Jakby ktoś chciał na przykład też zgłęboszować te pole, bo, bo beton, no to mogę przyjechać, zapytamy John Deere'a dużego i, i zgłęboszujemy. W przyszłości przez zima wał, nie wiem czy kupię, czy dorobię, yy, gotowy wał około pięć tysięcy by kosztował, bez malowania. No i transport jeszcze. Także trochę by to kosztowało, no ale już będzie robota robić i będzie taki e, Full wypas, że tak powiem, no bo już będzie robił mega robota, bo te kolce będą to rozpierniczać i, i będzie dużo lepszy efekt potem. No ale generalnie z tego co wiem, to robiło z traktorem sto pięć koni, sto, sto piętnaście chyba, no i z moim też sto pięć. No teraz będzie z tym dużym John Deere'em, tak żeby się jechał, pojedzie się troszkę szybciej po prostu. Ale dobra. Bierzemy się za montaż koguta i jademy, jademy po prostu i jademy talerzować. <clears throat> Widzicie, wydech jest z nierdzewki założony. To, to będzie już, albo już było w filmie, nie wiem, bo już straciłem rachuba. Mam tyle tych filmów ponagrywanych, że nie wiem co kiedy będę montować, także musicie mi wybaczyć. Ale tak jak wiadomo, jak ktoś chce mocowanie koguta, no to piszcie, ogarniemy. sto dwadzieścia złotych. Nie wiem, czy cenarzyk powiedział, czy nie powiedział. sto dwadzieścia złotych. Ciekawe, czy mi się to uda tutaj samemu przykręcić. Chyba się nie uda, bo... Aha, jeszcze trzeba wejść po kluczyk i otworzyć drzwi pasażera. Nie wiem, czy człowiek nie powyciągał kluczyków na wyjazd. Ja. Kukurydze już dochodzą. Pojadziemy też jednego dnia. Zrobimy e, objazd pól, jak to tam wyglądają te kukurydze. Porównamy. V dwieście osiemdziesiąt, V dwieście czterdzieści, dwieście pięćdziesiąt mam najmniejsze. Kurde, ale się cieszę, że już sobie pojeżdżam. No ten rzepak mnie troszkę e, smuci, ten co teraz był sioty, bo męczy się, nie wychodzi za dobrze. No ale popadało. Także myślę, że powinno być lepiej dużo. Nie wiem, czy sto procent wyjdzie, ale dziewięćdziesiąt procent, liczę na dziewięćdziesiąt procent wschodów. To nie będzie źle. Dobra, jakby co to zrobić teraz? Najlepsza byłaby szpilka. Jaka jest to mocowanie? To tu generalnie pasuje. Wydech. Średnio. Musimy wziąć szpilka. Szpilka ósemka.
Tu jakieś skarby też są. Ale szpilki nie ma. Tir, tir. Generalnie byliśmy w tej Turcji. Byliśmy w tej Turcji. Na szczęście było mało Polaków, bo powiem wam, te Poloki to są wieśniaki. Są takie wieśniaki. Trochę długo. Ale dobra, może się uda. <clears throat> Była tam jedna Polka i godo, że na barze, że ona jakiegoś drinka chce. Chuj wie, w ogóle nie było w tej karcie drinków. Nazwy też w ogóle z dupy se to wzięła. No i się tam wadziła z tymi barmanami. W końcu ktoś się tam podjął i to zrobił, ale no wieś, wieś. Tak samo zajmowanie leżaków, ale to nie tylko Polacy, to wszyscy. Tak. O. Tak pasuje. Tak tutaj pasuje. Wydech nie pasuje. Ale wydech się chyba dopasuje. A tutaj by to trzeba popuścić, bo jest za wielka dziura. Hmm. Bo to trzeba w ogóle całkiem odkręcić. Chyba że to wyskoczy. Nie wyskoczy. Dobra, kogucik zamontowany. Tak to wygląda. Na dwa od razu lepiej. No tu jedno takie, jedno takie mocowanie, także jeszcze to nie jest e, tak idealnie, jak powinno być, ale generalnie źle to nie wygląda. Także jak ktoś chce mocowanie na drugiego koguta, to piszcie, ogarniemy. A teraz odpalamy Johna i jademy talerzować. Wiecie, czemu on tak ryczy fajnie? Bo jest na przelocie. E, przedni sus jest tu? Tu. Jedna czwarta baku. Powinno nam starczyć. Dobra. C.
Jademy po talerzówka. Jeszcze musimy przednią szybę sobie wytrzeć, bo strasznie zasyfiono. Dobra, widzimy się na polu. Jeszcze o, kierownica jest do zrobienia. Całkowicie siłownik się rozwalił.